Zdjęcie zrobić.
Tylko nie wpadnij mi tam, Johnny.
Dobra, tutaj jest. To na brawo jak tam.
Johnny Bravo, tak. Coś takie zamotał.
Nie, bo
<laughs> Ty, ale nie wchodź do wody. Kubuś. No. Bo jak tam wejdę zara.
wziąłeś.
Jutro przyjdziemy, to będziesz sobie te ptaszki karmił, nie?
Dobra.
Kaczuszki. Kamykami albo kijem. Patrz, co on złowił. <laughs> Zobacz, Paulika. Kuba! Czy ty zawsze musisz wszystko coś wykopać? Zostaw ten syf.
Ale kilka mam.
To może kiedyś jakiś Rumun przechodził, zostawił bluzkę.
Po imieniu.
To nie usiedzi na miejscu, nie? Nie ma szans.
O!
A teraz karpia mam.
Karpia?
O, uciekł.
<laughs> Uciekł.
Co uciekło?
Karp, karp mu uciekł.
Albo jak Indianie polują na ryby. A tu poluje.
No.
Zabiłem.
Do godziny.
Tylko to będzie taki.
O, teraz to chyba jakiś szczupak.
Chyba tak.
Karp? Sorry, ale ty jako się buja. <laughs> To, to może weźmiemy pranie od babci jeszcze i zrobisz. <laughs> Zobacz, wszystkie ciuchy wyciąga.
No to albo musi być chyba chyba rekin.
To rekin, no na pewno. <laughs> O Boże.
Musiały ten. Muszą być mokre.
Co muszą być?
Muszą być te, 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 te chyba mokre. No nie, karpia wpuściłem. Mam.
Dobra, Johnny, wychodź stamtąd już.
Tu.
Chodź, chodź. Sorry, Batory, wychodzimy.
To jest ostatni raz. To do oczka. Dawaj, bo ja woda wchodzi.
Padniesz do wody.
O, a teraz?
Kaczkę masz!
Chyba tak.
Kaczka! <laughs> Dobra, bierz tą kaczkę, idziemy do babci.
A to?
Na obiad.
To nie wiem, jakaś promo promocja z Tesco.
Flaki.
Dobra, wychodź już stamtąd, chodź.
Wyrzucę do wody.
Kubusiu, nie do wody, zostaw to już. Nie. Kuba. Wyrzuć dzidę, tak jest. Pięknie, chodź na górę.
I kij pływa. Eee, to Tarzan.
Sam se radź, sam se radź. <laughs> Daj rękę.
Tak!
Daj rękę.
Nie sięgnę!
<laughs>
O, tatuś!
Nie mogę ci pomóc, bo nagrywam. Dawaj, daj pęcinkę.
Fajnie, pomóż.
No dawaj rękę, no. Wychodź na górę.
Pójdę, pójdę.
Oto koniec zakończenia.
Jest!
Zakończenie, jest.
Pokazał się filmik.
Jeszcze nie. Prześlij mi buziaka. Dobra.